Analytics pokazuje Ci, że Twoja strona zaczęła tracić widoczność, pomimo że Ty cały czas pozyskujesz do niej wartościowe linki, optymalizujesz ją pod kątem czasu ładowania i responsywności, a pomimo to poszczególne karty na Twojej stronie tracą zasięgi w wynikach organicznych. To może właśnie oznaczać, że nie są zoptymalizowane pod kątem intencji wyszukiwań. Algorytm wyszukiwarki cały czas się zmienia, ewoluuje, jest coraz bardziej złożony, ale też coraz bardziej precyzyjny. Wszystko to po to, by wyszukiwarka coraz lepiej rozumiała potrzeby i intencje, które stoją za zapytaniami, które wpisujemy w okno wyszukiwarki. Wszystko to po to, czy w efekcie tego, ma bowiem dostarczać użytkownikowi wyniki wyszukiwania, które są coraz to lepiej dopasowane do jego intencji. Intencje wyszukiwań możemy podzielić na cztery kategorie. W zależności od tego, na którym etapie lejka sprzedażowego lub też ścieżki zakupowej będzie nasz potencjalny odbiorca, klient czy czytelnik, te zapytania będą różnie się kształtować, będą po prostu różne. I tak pierwszą grupą zapytań są zapytania nawigacyjne wyrażające intencje nawigacyjne. Jest to stosunkowo duża grupa zapytań. Są to zapytania, które mają zwykle duże wolumeny. Co to za zapytania? Są to po prostu zapytania o domenę, markę, brand. Wszystkie te zapytania, które mają na celu, czy też wyrażają chęć dotarcia do określonej strony internetowej. Zapytania nawigacyjne, co ciekawe, mogą pojawić się na każdym etapie tego lejka czy ścieżki zakupowej. To też bardzo ważne jest, by nie pomijać ich i by o nich pamiętać. Dlaczego ważne jest zapytanie nawigacyjne i dlaczego zapytanie nawigacyjne nagle się pojawiło? Przecież do tej pory były tak naprawdę trzy grupy kategorii. Ano dlatego, że zapytaniem nawigacyjnym jest na przykład zapytanie o Twoją markę, brand, domenę. I musisz pamiętać, czy musimy pamiętać, że nie wszystkie strony internetowe, nie wszystkie nasze marki, brandy i domeny pojawiają się zawsze na pierwszym miejscu w odpowiedzi na właśnie zapytanie o ten brand czy domenę. Pozycjonowanie domeny jest tak samo ważne pod kątem brandu, czy brandu i domeny jest tak samo ważne, jak pozycjonowanie na każde inne topowe dla nas hasło, czy też może nawet ważniejsze, bo kto przecież nie chciałby pojawiać się na pierwszym miejscu po wpisaniu swojej nazwy. A nie zawsze tak jest, dlatego nie możemy absolutnie pomijać tego zapytania nawigacyjnego i pozycjonować się również pod kątem właśnie swojej domeny, czy też zadbać o to, żeby pozycjonować się dobrze również pod kątem swojej własnej domeny. Drugą grupą zapytań są zapytania informacyjne. Zapytania informacyjne to chyba największa ilościowo grupa zapytań. Są to zapytania, które wyrażają intencję zdobycia jakiejś wiedzy, czy są wpisywane po to, by rozwiązać jakiś problem, znaleźć rozwiązanie jakiegoś problemu. Mimo że zapytania informacyjne nie mają pojedynczo zbyt dużych zasięgów, to wykorzystanie 3, 4, 5 takich zapytań, zoptymalizowanie strony pod ich kątem i wypozycjonowanie ich na dobre, wysokie pozycje może przynieść stronie bardzo duże zasięgi. Zapytania informacyjne, czy też w zapytaniach informacyjnych są też zapytania o cenę, jak i opinię na temat produktu. Natomiast dla tych zapytań powstała nowa kategoria zapytań komercyjnych, która ma za zadanie nieco oddzielić ich od właśnie tych bardziej ogólnych zapytań informacyjnych. Trzecią grupą zapytań są zapytania komercyjne. Zapytania komercyjne nazwać można było też takimi zapytaniami przedtransakcyjnymi. Są to zapytania, w których od podjęcia decyzji o zakupie produktu dzieli użytkownika już naprawdę bardzo mały kroczek. Zazwyczaj użytkownik, zadając te pytania, chce się po prostu upewnić co do słuszności swojej decyzji. Zapytania komercyjne to nie tylko zapytania o opinie czy ceny, ale też na przykład zapytania wyrażające intencję porównania jakichś produktów ze sobą. Są to bardzo ważne zapytania, ponieważ, tak jak powiedziałem, dzieli je od podjęcia decyzji zakupowej już naprawdę bardzo mały kroczek. Tutaj mamy użytkownika, który za chwilę być może będzie już decydował o zakupie produktu czy danej usługi. Dlatego bardzo ważne jest, by te zapytania włączyć do swojej strategii SEO, a wręcz dać im bardzo wysoki priorytet. Zapytania transakcyjne to zapytania o konkretny produkt lub usługę. Często wprost, bezpośrednio wyrażają nazwę danego produktu czy danej usługi. Są to zapytania, o które toczy się największa walka w SEO. Dlaczego? Ponieważ przyjmuje się, że wyrażają chęć zakupu. Wiemy już, jakie są intencje wyszukiwań, więc teraz powiedzmy na to kluczowe dziś pytanie, czyli jak zoptymalizować stronę pod kątem tychże intencji wyszukiwań. Oto kilka podpowiedzi, jak się za to zabrać. Po pierwsze, stwórzmy listę słów kluczowych, szeroką listę słów kluczowych, tych, które uważamy za atrakcyjne, które chcielibyśmy, by dla nas pracowały na stronie internetowej. I teraz każdemu słowu kluczowemu z tej listy nadajmy, czy też przyporządkowujmy je do jednej kategorii, jednej intencji wyszukiwań. W ten sposób stworzymy sobie taką mapę dla dalszej rozbudowy czy modyfikacji strony. Musimy pamiętać, że zapytania te sprzedażowe, transakcyjne to zapytania, na które powinniśmy zoptymalizować kartę produktów czy usług, a z kolei Zapytania komercyjne czy zapytania informacyjne to zapytania, na które moglibyśmy, czy też idealnie byłoby odpowiedzieć na przykład w postaci wpisów na naszym blogu. W kolejnym kroku dobrze by było pogrupować słowa kluczowe w klastry. Klaster to po prostu grupa słów kluczowych, które są do siebie zbliżone. Na przykład jak upiec dynię w piekarniku, jak upiec dynię do zupy, czy też w ogóle jak upiec dynię. Taka grupa słów mogłaby być spokojnie nazwana mianem klastra, bo zawiera po prostu słowa, które są sobie bardzo bliskie. I teraz pamiętajmy, że jedna karta, jedna podstrona naszej strony internetowej może być zoptymalizowana pod kątem kilku słów kluczowych. Najlepiej właśnie byłoby, czy też najefektywniej wychodzi optymalizacja pod kątem klastrów. I teraz te klastry możemy wykorzystać, czy pod te klastry możemy spokojnie zoptymalizować jedną stronę internetową. W ten sposób zoptymalizujemy ją pod kątem kilku słów, a nie tylko jednego. Kolejnie możemy też, czy też powinniśmy pamiętać o tym, że istnieją też takie słowa, czyli nie na wszystkie słowa kluczowe będziemy chcieli stworzyć osobną zakładkę. Nie będziemy chcieli aż tak mocno się rozdrabniać. To też stworzenie klastrów słów kluczowych pozwoli nam lepiej zorganizować tą strategię optymalizacji. Teraz oceń swoje obecne treści, które masz już na stronie. Po pierwsze, zastanów się, co użytkownik chciałby zobaczyć, gdy wpisuje jakieś zapytanie w okno wyszukiwarki. Jaką treść chciałby zobaczyć. Teraz zobacz, czy na Twojej stronie jest podstrona, zakładka dedykowana właśnie tej treści i jaka tam w ogóle treść się znajduje. Ważne jest, by ta analiza też jak gdyby przeszła do Analyticsa i ważne jest to, by sprawdzić w Analyticsie czynniki świadczące o zaangażowaniu użytkownika dla danej karty, czyli na przykład czas spędzony na danej karcie, czy też ilość odrzuceń, procent odrzuceń danej karty. Te wszystkie czynniki mogą świadczyć o tym, że Twoja strona jest dobrze lub niedobrze zoptymalizowana pod kątem intencji wyszukiwania. Jeśli statystyki dla danej karty będą spadać, to znaczy, że ta intencja wyszukiwania nie jest wystarczająco dobrze wyrażona. Być może ktoś po prostu w jakimś niedługim czasie w wyszukiwarce stworzył podstronę w internecie, Twoja konkurencja stworzyła podstronę, która lepiej odpowiada na tą intencję wyszukiwania, lub też po prostu Twoja karta nigdy dobrze nie odpowiadała na tą intencję wyszukiwania, dlatego warto przyjrzeć się swoim treściom na stronie pod kątem tego właśnie, co dany użytkownik chciałby zobaczyć w odpowiedzi na swoje pytanie, które zadaje w okno wyszukiwarki. Zbadaj strony konkurencji, które pokazują się w odpowiedzi na dane zapytanie.
Zobacz, jakie treści realizują, w jakim formacie i czy na Twojej stronie, czy Twoja strona posiada podobną treść. Jeśli na przykład większość Twoich konkurentów w odpowiedzi na to zapytanie, na przykład na pozycjach od 1 do 5 posiada zupełnie inną treść niż Ty na swojej stronie, to stety, niestety musisz zoptymalizować swoją stronę, mając te treści na uwadze. Jeśli masz problem z dopasowaniem jakiegoś słowa pod konkretną intencję, z zakwalifikowaniem danego słowa pod konkretną intencję, to zawsze możesz skorzystać na przykład z czata i poprosić go, by przygotował Ci listę prawdopodobnych intencji wyszukiwań dla danego słowa kluczowego. Otrzymasz w ten sposób podpowiedzi, które mogą Ci pomóc prawidłowo zakwalifikować dane słowo do danej intencji. Dzięki starannie dobranym i opracowanym sformułowaniom w meta title i meta description, już na etapie wyniku wyszukiwania, który wyświetla się na liście wyników wyszukiwania, możesz wyraźnie wskazać użytkownikowi, że Twoja strona odpowiada na jego intencje. Poprawisz też zapewne klikalność w dany wynik wyszukiwania. Tytuły i śródtytuły Twojego tekstu to są idealne miejsca, gdzie bardzo wyraźnie możesz podkreślić intencje poszczególnych akapitów Twojego tekstu. Pamiętaj, że intencje podkreślić możesz w każdym detalu swojej strony internetowej, na przykład w odpowiednio dobranym wezwaniu do działania w ramach przycisku Click to Action. Na koniec łącz produkty z głową. Pamiętaj o tym, że użytkownik, który wpisuje w okno wyszukiwarki zapytanie z intencją informacyjną, chce się czegoś dowiedzieć, rozwiązać jakiś problem. Nie będzie chciał od razu kupić, bo nie ma intencji zakupowej, więc nie bombarduj go od razu listą produktów. Skup się na tym, by na początek dostarczyć mu wyczerpującą, merytoryczną odpowiedź na jego pytanie, a dopiero później zastanów się, jak wtłoczyć w tą informację informację o produktach. Świadomość intencji wyszukiwania jest dziś jednym z kluczowych aspektów SEO, którego waga cały czas rośnie. Zrozumienie tego, jaką intencję, czy też co chce zobaczyć użytkownik, który wpisuje jakąś frazę, daną frazę w okno wyszukiwarki, jest podstawą do tego, by dobrze zoptymalizować swoją stronę, treści swojej strony, a w efekcie powalczyć o wysokie pozycje w wynikach wyszukiwania. Dlatego warto tą umiejętność ćwiczyć. To już wszystko na dziś. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to daj pod nim kciuka w górę lub też kliknij w ten czerwony przycisk subskrypcji, który znajdziesz na pasku pod tym filmem w serwisie YouTube. Pamiętaj, że możesz znaleźć mnie także na LinkedIn i Facebooku. Do zobaczenia w następnym odcinku cyklu MrOptim przy tablicy.